Cześć, chciałam opowiedzieć Ci dzisiaj o tym, jak niezwykłą posiadasz moc. Być może zdajesz sobie z tego sprawę, a być może jeszcze nie. Mam nadzieję, że ten filmik przybliży Ci nieco e, wiadomości o samym sobie i że będziesz mógł i mogła sama siebie poznać i zajrzeć w głąb siebie. Ja mam na imię Dorota i przeprowadzę Cię przez tą podróż w głąb samego siebie. Witam Cię serdecznie. E, nasze myśli są niczym innym jak energią. I ta energia otacza nas wokół. Jest wszędzie. Oznacza to, że nasze myśli i słowa, które wypowiadamy, działają jak fale radiowe. Jest to niesamowite, tego nie widać i ciężko sobie to wyobrazić. Ja słyszałam, wiedziałam już o tym wiele, wiele lat temu, jednak ponieważ nie jest to namacalne, nie jest to namacalnym dowodem na istnienie czegoś takiego, ciężko mi było w to uwierzyć, ale dzięki doświadczeniu i tego, te, tego, co przeżyłam, wiem, że coś takiego na pewno istnieje, jak właśnie energia, którą wytwarzamy. Być może często myślisz sobie negatywne rzeczy, albo nastrajasz się, że coś niedobrego ci się przydarzy, albo że innym się w życiu coś udaje, a tobie nie i jesteś skazany albo skazana na jakieś niepowodzenia, albo inni mają szczęście i ty czekasz, aż to szczęście do ciebie przyjdzie. Otóż możesz mieć w życiu i robić w życiu to, co tylko chcesz i to, na co się nastawisz. Proponuję Ci zrobić takie ćwiczenie codziennie przez miesiąc. Wstawaj rano, uśmiechnij się do siebie ustami, oczami. Niektórzy mówią uśmiechnij się wątrobą, uśmiechnij się całym sobą. Nastrój się pozytywnie i pomyśl sobie, co dzisiaj niesamowitego przyniesie Ci dzień. Oczekuj tego z niecierpliwością, z ekscytacją, z dobrym nastawieniem i zobaczysz, że coś takiego się przydarzy. Często przydarzają nam się różne dobre rzeczy, niezwykłe, ekscytujące i pomyślisz sobie, tak, innym się przydarzają, ale mi nie. Przydarzają się każdemu, ale nie każdy ma na tyle otwarty umysł i serce, żeby to zauważyć. Skup się na tym przez trzydzieści dni, aby codziennie odczuwać wdzięczność, budzić się rano, uśmiechać się i powiedzieć sobie chociaż po przebudzeniu trzy rzeczy, no może pięć, umówmy się od trzech do pięciu, <laughs> żeby zadanie nie było zbyt trudne, za które jesteś wdzięczny lub wdzięczna.
Dlaczego wdzięczność jest taka ważna? To ona wzbudza w nas radość. Nie wiem, jak to się dzieje, nie mam pojęcia, ale tak jest. Każdego dnia, budząc się, spójrz w sufit, za okno, popatrz na osobę, koło której się budzisz i pomyśl sobie, za co jesteś wdzięczny czy wdzięczna. Może za to, że dzięki, że budzisz się codziennie obok ukochanej osoby. Może niech będzie to to, że możesz spać w wygodnym, ciepłym łóżku. Może to, że masz wspaniałą rodzinę, chociaż dzieci potrafią czasami dopiec. Może to, że masz przyjaciół, pracę, że masz zapewniony byt i bezpieczeństwo finansowe. Mogą to być różne rzeczy, jakie tylko chcesz, za które możesz być wdzięczny. One nie muszą być wielkie, mogą być małe. Że masz, nie wiem, swoją ulubioną bluzę i możesz się cieszyć, że <laughs> możesz ją nałożyć. Cokolwiek, ale może to być, niech to będzie od trzech do pięciu rzeczy. Wieczorem, zasypiając, pomyśl sobie o trzech rzeczach, fantastycznych rzeczach, dobrych rzeczach, które ci się przydarzyły. Być może ekspedientka w sklepie była dla ciebie miła, uśmiechnęła się i życzyła ci miłego dnia. Być może spotkałeś kogoś na ulicy, kto był dla ciebie sympatyczny. A może coś fajnego przydarzyło ci się w pracy, a może żona, mąż uśmiechnął się do ciebie, czy uśmiechnęła yy, i cieszy się dlatego, że jesteś obok i tylko to. Yy, to są takie małe rzeczy, drobne gesty, które czynią nasze życie lepszym. Takie zadanie proponuję Tobie, żebyś przez te trzydzieści dni codziennie rano i codziennie wieczorem dziękował za to, co masz, za najdrobniejsze rzeczy. Mam nadzieję, że dostrzeżesz, jak szybko Twoje życie się zmienia, a w następnym filmie powiem Ci, jak pójść o krok dalej z naszą energią, z naszymi myślami i z naszymi wypowiadanymi słowami. Życzę Ci powodzenia w tym wyzwaniu. Mam nadzieję, że podzielisz się tym ze mną. Po jednym dniu, po dwóch, po tygodniu, po miesiącu. Będę bardzo, bardzo wdzięczna za Twój feedback. I mam nadzieję, że Twoje życie wzniesie się na inny poziom, będzie lepsze, ciekawsze. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa Twojej opinii i Twoich przeżyć. Tymczasem życzę Ci powodzenia, trzymam kciuki mocno <laughs> za Ciebie. Jeśli spodobał Ci się filmik, daj łapkę w górę, skomentuj oczywiście pozytywnie. <laughs> Przysyłamy tutaj tylko pozytywną energię. I zasubskrybuj mój kanał, będę Ci bardzo wdzięczna. Pozdrawiam Cię mocno, życzę wszystkiego dobrego, cześć!